Nawijaj, co chcesz.
Chcę powiedzieć, że Izę Trzybertką chcę mieć na zawsze rodziny mamy i taty, ale chcę sobie powiedzieć i chciałbym kiedyś założyć rodzinę i dać dzieciom to, czego nie chcę, czego ja nie miałem. I dwa, może jestem pijany teraz, jak widzicie mnie, ale mówię to z całym życiem. Nigdy nie usłyszałem mamy i taty, ale chcę jej tego dać, czego ja nigdy nie miałem, dzieciom.
Przyjmiesz taki króliczek? To jest Super Farmera gra. Gra Super Farmer dla dzieci.
Grałem.
Jak będziesz miał... Chcesz taki?
O, fajnie.
No, mam akurat dwa wypadły w ten. Spoko. Jeszcze coś?
Wracam tylko po prostu przez to, że jestem dołowany, bo nigdy mi się nie udawało zrobić przez to, że byłem dobry. A po prostu chcę założyć to, co brak, czego nigdy w życiu nie miałem.
Jesteśmy braćmi?
Tak.
No to siema, bracie. Zaraz zrobimy misiaczka.
Tak.
No. Widzę, że masz taką kogucią fryzurę, nadałbyś się na Woodstock.
<laughs> Na Woodstock miałem.
Nie byłeś?
Nie.
Wybierz się, ja byłem dwa razy. W Żarach.
Jestem.
Wiesz, jaka impreza? No.
Nie.
Kolega nie chce się nagrywać, czy jednak nie?
Nie.
Nie, dobra.
A jak ten kanał jeszcze raz?
YouTube Remont Duszy. Wszystko, czy jeszcze jakiś tekst zapodasz? Może mamę pozdrowisz albo, nie wiem, kuzynkę?
Mojej rodziny nie znam, ale mam nadzieję, że się mnie oglądną i zobaczą, że brak mi rodziny ogólnie. I mam nadzieję, że wszyscy to, co słyszą na tym YouTubie, że docenią to, czego ktoś kiedyś nie miał i że zrobią, że obiecują mi, że jak będą mieli kiedyś dzieci, nigdy ich nie dadzą do i będą dla nich najlepszymi rodzicami.
No spoko, Spoko. A mógłbyś powiedzieć, jak masz na imię, czy wolisz zostawić w tajemnicy?
Nie mam się jeszcze bać, jestem ja teraz bo jest Kamil Lover, ja z Krakowa, z Podgórza.
Okej. Kraków, Podgórze, miasto duże.
Tak.
Ziomale się tam kręcą, może coś wykręcą. Za chwilę freestylem tutaj polecimy, będziemy robili jak z igły motyli. Lajkonik obok siedzi i popija, śmiga na imprezę, będzie zabijał. Zabijać może nie będziemy tym razem, lecz puścimy sobie to gazem. Jak gaz nam z dupy wyleci, to będziemy... No, może to będzie cenzuralne teksty, to ja wycofuję to. Wszystko? Wszystko? Kończymy?
Wszystko, kończymy.
Okej.